Porozmawiajmy o muzyce przez duże M. Z artystką przez duże A. Śpiewaczka operowa, sopranistka Dominika Zamara dzisiaj razem z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Chicago robi wrażenie?
Robi niesamowite. Ja już tu byłam wiele lat temu. Śpiewałam pod dyrekcją Glenn Block, wybitny dyrygent amerykański. Na uniwersytecie wykonaliśmy Creation Haydna. Ja śpiewałam jako solistka, też chór taki stuosobowy, pamiętam, wspaniała orkiestra. Fajnie tutaj powrócić sobie. Wczoraj mieliśmy koncert z maestro Borna, znakomity pianista, też było BBC, NBC, sorry, NBC obecne, więc no, wspaniały projekt. Piękne miasto, monumentalne, ciekawa architektura futurystyczna.
Porozmawiajmy w takim razie może o sezonie, w jakim teraz jesteśmy, bo jednak ten okres przedświąteczny, a Pani bliska jest muzyka, muzyka właśnie taka świąteczna, muzyka sakralna. To wyjątkowy okres? To wyjątkowy czas?
Tak, wyjątkowy czas i duchowo, ale też artystycznie oczywiście. Wspaniała muzyka, wspaniałe wykonania. Śpiewałam kilka już koncertów tutaj w Stanach i we Włoszech. Dużo tej muzyki sakralnej się przewija we Włoszech. Requiem Mozarta często, to Creation Haydna. Tutaj trochę też kolędowe koncerty właśnie i międzynarodowe, i włoskie, i włoskie kolendy, i polskie, i amerykańskie, więc taki miks różnych właśnie narodowości.
Czy to też pracowity bardzo okres?
Bardzo, bardzo, tak, już tak powiem, w ogóle cały ten rok jest bardzo pracowity, bo już jestem po raz trzeci w Stanach w tym roku. Tournée we Włoszech, nawet w Afryce, w Pretorii śpiewałam, w Kanadzie. Dosłownie w zeszłym miesiącu, w listopadzie śpiewałam też pieśni Chopina w Toronto Symphony pod dyrekcją Nurhan Arhan, wybitny dyrygent armeńskiego pochodzenia. No i pięknie, że on zaproponował właśnie pieśni Chopina, jak mnie właśnie zatrudniał na ten sezon Filharmonii. I no fajnie.
A Chopin jest Pani bliski?
Bardzo. Ja wydałam właśnie płytę we Włoszech z 19 pieśniami Chopina i wykonałam w La Scali te pieśni. I do tej pory w bibliotece, jest to jedyna płyta polska, która jest w bibliotece Teatru La Scala. Jak ktoś będzie <laughs> obecny w Teatrze La Scala, jest biblioteka i jest ta płyta.
No, słysząc La Scala, słysząc też o takich miejscach jak przecież Carnegie Hall było w tym roku, a powtórka będzie w przyszłym.
Carnegie Hall. W tym roku już, tak, w tym roku, tak, w kwietniu. W przyszłym dokładnie, tak, więc jestem, to było moje marzenie niesamowite. Ja współpracuję już od jakiegoś czasu z New York Composers Society. To są kompozytorzy współcześni, którzy tworzą sobie ich dzieła. Jestem dla nich solistką i wykonuję ich premiery światowe. W tym roku w maju wykonałam ile? Tam 8 premier światowych tych kompozytorów, między innymi Timothy Miller, znakomity kompozytor, ale wcześniej właśnie przed tą współpracą, właśnie 4 kwietnia wykonałam w Carnegie Hall i tak Arię Mozarta, ale też premierę światową polskiego kompozytora Wiesława Rentowskiego. To jest polski kompozytor mieszkający w Dallas. Napisał właśnie wspaniałą mszę dla Jana Pawła II i wykonałam tam Agnus Dei dla Jana Pawła II z orkiestrą.
Słyszymy o Włoszech i to właśnie od Włoch chyba się zaczęło, prawda? To jednak tam się nabiera tych artystycznych szlifów.
Tak.
Włochy, jest ten sentyment do Włoch właśnie?
Tak, ja mieszkam we Włoszech. Ja na co dzień to jest mój dom. Mediolan jest moim domem już od lat. Tam już wyemigrowałam wiele lat temu, bo dostałam stypendium od rządu włoskiego do konserwatorium w Weronie na początku. To było niesamowite dla mnie, bo to jest ojczyzna opery. Tam się w 1600 roku narodziło wszystko we Florencji. Jest ogromna tradycja, tam ludzie nucą arie operowe, niezależnie od wykształcenia. To jest piękne, że ta opera właśnie tak łączy. Gdyby w Polsce tak wszyscy pieśni Chopina śpiewali, byłoby cudownie. No i właśnie dostałam to stypendium, potem zauważył mnie maestro De Mori, to był maestro Marii Callas, świętej pamięci już, który właśnie był bardzo wymagający, darmowo udzielał mi też lekcji śpiewu dodatkowo. Ćwiczyliśmy właśnie arię, pamiętam, z Traviaty, potem całą cyganerię zadebiutowałam pod jego dyrekcją. Był bardzo wymagający, rzucał nutami, krzyczał, w ogóle było <laughs> bardzo emocjonalnie, Włosi tacy są ekspresyjni. No ale dzięki niemu bardzo dużo się nauczyłam, zadebiutowałam we włoskiej operze. No od tej pory, no już od wielu lat tam funkcjonuję, śpiewam regularnie cały czas.
Debiut to była rola Mimi w Bohemie Pucciniego, czyli poprzeczka od razu zawieszona dosyć wysoko.
Dokładnie, dokładnie. Wysoko, tak, maestro De Mori był bardzo wymagający. Nigdy nie był zadowolony, zawsze na próbach mówił, o, jak już powiedział, abbastanza bene, czyli dosyć dobrze, to już było naprawdę super, nigdy nie chwalił jakoś. Więc ja czasami z płaczem wychodziłam, on krzyczał w ogóle, mówi, ja tutaj Verdi scritto pianissimo, to ja fatto solo piano, że nie wykonałam takiej dynamiki, jaką określił, jaką napisał Verdi. Więc zawsze był duży stres, ale potem wierzył we mnie i właśnie zaprosił do debiutu do Cyganerii. W Cyganerii Pucciniego w Padwie, więc to też takie sentymentalne miasto dla mnie.
Wymagający mistrz, a czy widownia włoska też jest wymagająca?
Tak, tak, bardzo. Pamiętam, jak śpiewałam Traviatę w Mediolanie, to przyjechali już goście z całych Włoch, nawet z Sycylii pani, i była w tym samym hotelu co ja. Właśnie specjalnie przyjechali na premierę Traviaty w Mediolanie. No i właśnie podeszła do mnie ta pani, mówi, o wiem, że pani jutro będzie śpiewała partię Violetty, znam całą partię na pamięć. <laughs> Czyli jakby <laughs> proszę dobrze zaśpiewać, bo znamy partię na pamięć. To jest właśnie piękne, że niezależnie od wykształcenia, nawet prości ludzie w cudzysłowie, nie obrażając, bo to jest prostota też jest piękna, no, nucą arie operowe, znają całą operę na pamięć. Czasami jest po prostu duży stres, <laughs> bo oni analizują wszystko, znają dobrze głosy, tam jest tradycja. Tam jest Maria Callas, debiutowała we Włoszech, Renata Tebaldi, Renata Scotto, no najwspanialsze głosy świata, Pavarotti oczywiście, więc tam kochają operę. No opera to jak, nie wiem, Jak taka muzyka popowa wręcz, popularna, każdy kocha operę, media promują operę, więc to jest cudowne. Nie czuję się taka jakby, nie jest to taka sztuka jakby alternatywna, ale sztuka właśnie no, wszędzie słuchana, wszechobecna.
No, warto też zwrócić uwagę, że opera jest rozpoznawalna na całym świecie. My możemy mówić o artystach, do których mamy jakiś sentyment, ale są to artyści lokalni, nawet jeżeli wewnątrz, w ramach jakiegoś kraju, prawda?
Tak. Mhm. Tak.
Ale oni są znani, przykładowo polscy, w Polsce i trudno o nich mówić gdzieś poza granicami kraju.
Tak, tak. Tak.
Być może część z nich się przebije, część zapewne nie, jednak większość.
Mhm. Tak.
W przypadku opery, opera jest ogólnoświatowa.
To prawda, to jest taka, uważam, królowa sztuk dla mnie i nie tylko dla mnie, ponieważ opera jest wszechobecna już od zamierzchłych czasów, od baroku po czasy współczesne opera żyje cały czas. Potem się narodziły różne estetyki muzyczne, czy to rap, czy disco polo, czy różne, czy rock, czy metal. To są gatunki, które funkcjonują, ale opera jest nieśmiertelna, to jest królowa sztuk, bo łączy w sobie no właśnie i muzykę, i libretto, i śpiew, czasami też taniec, balet jest wpleciony w operę, i partia chóralna też, czyli ten chór, scenografia, choreografia, więc jest bardzo dużo tych elementów sztuki. No i wszystko się wywodzi z takiej kultury antycznej greckiej, bo narodziła się koncepcja włoskiej opery narodziła się w Grecji, bo to była taka jakby imitacja teatru greckiego. Więc...
Rozmawialiśmy o publiczności włoskiej, ale jest Pani obecna na całym świecie tak naprawdę.
Tak, tak.
Czy są miejsca, które oprócz tych Włoch właśnie urzekły bardziej niż inne?
Ja kocham też Stany Zjednoczone. Ostatnio to bardzo często bywam. Szczególnie właśnie w Nowym Jorku. To Carnegie Hall to było moje <laughs> marzenie. Bardzo dobrze zostałam przyjęta. W przyszłym roku też to Carnegie Hall. Teraz też koncertuję właśnie w Stanach. Uwielbiam Stany. Tutaj widzę, publiczność jest bardzo otwarta. Znają się na operze, naprawdę. Ludzie się znają, kochają, chodzą do teatrów. Więc to jest naprawdę piękne. Jest duża tradycja, duża znajomość opery, duży intelekt, bo Stany są jednak takie międzynarodowe, multikulturalne i są ludności z całego świata, jest duża kultura. Uważam, że Stany to jest właśnie ogromna możliwość i jest to takie właśnie no, okienko na świat po prostu.
Przeczytałem sobie, że był tak, że była możliwość spotkania się z Kevinem Spacey'em, który prowadził jeden właśnie z takich występów.
Tak. Tak, tak, właśnie w Avery Fisher Hall w Lincoln Center w Nowym Jorku.
Kolejne niesamowite miejsce.
Tak, niesamowite miejsce, to było cudowne. Tam śpiewałam, chyba z 10 lat temu to było. Śpiewałam z dużą orkiestrą, taką międzynarodową, to było World Peace Orchestra. Tam byli członkowie z całego świata tej orkiestry, trochę amerykańskich muzyków, też trochę z Chin, no z całego świata ogólnie i ze wszystkich tutaj Stanów.
No i wykonaliśmy właśnie utwory i Mozarta, ale też różne takie międzynarodowe utwory. Pamiętam, wykonałam też Havana Gila, więc takie na duża, tam było chyba 130 osób w tej orkiestrze, więc to było niesamowite wrażenie. No i piękne było to, że Kevin Spacey prowadził koncert. Ja go już spotkałam w garderobie. Podszedł, powiedział, życzę powodzenia. Był bardzo miły, bardzo uprzejmy, był właśnie z menadżerem. Ma piękny głos, taką barwę barytonową. Był bardzo życzliwy. Ja się tak stresowałam bardzo, bo to był ogromny, ogromny koncert, taki największy, znaczy pierwszy największy mój w Stanach właśnie wtedy. Jeszcze wtedy byłam młoda, <laughs> więc duże emocje. I ten Kevin dodał mi takiej właśnie, nie wiem, otuchy. Był bardzo, bardzo przyjazny, bardzo miła osoba. No i po koncercie jako pierwszy podszedł do mnie i powiedział, pogratulował, powiedział piękny głos. Ja też powiedziałam, piękny ma pan głos, piękną, piękną barwę właśnie w mowie i dykcję wspaniałą, bo on się też wywodzi z takiej londyńskiej szkoły teatru. I to słychać, jak aktor się wywodzi z teatru, jednak to jest inna dykcja zupełnie, inne podparcie przeponowe, znakomita technika jest, no naprawdę wspaniale to funkcjonuje, więc bardzo życzliwe spotkanie.
A jak szybko, jak wcześnie zorientowała się Pani, że to jest właśnie to, co chce Pani robić w swoim życiu?
Piękne pytanie. Uważam, że każdy ma swoją aurę, swoje przeznaczenie. Rodzimy się z jakimś talentem, prawda? Pan ma talent radiowy, też na pewno aktorski, bo wspaniała dykcja. Każdy ma coś swojego, prawda? Jakiś tam talent z niebios. No i trzeba to szybko odkryć po prostu. Ale myślę, że to czujemy, chociaż niektórzy jakoś tą drogę później odkrywają. I miałam to szczęście, że dziadek mój Stanisław mieszkał z nami, był organistą kościelnym, więc był takim pierwszym nauczycielem gry na fortepianie. Pierwsze lekcje to u niego. <laughs> Więc, ale śpiewałam zawsze, zawsze, zawsze śpiewałam i czułam, że ten śpiew daje emocje. To znaczy, jak śpiewałam, to nie wiem, to dzieciaki mówiły, zaśpiewaj jeszcze raz, jeszcze raz. Pamiętam, że śpiewałam jakieś piosenki dziecięce po 10 razy, tak cały czas prosiły, żebym śpiewała i były zadowolone, szczęśliwe. Zauważyłam, że ta muzyka wywołuje emocje. To było dla mnie najważniejsze, że jak śpiewałam, to ludzie albo płakali, albo byli szczęśliwi. No i do tej pory tak jest właśnie, jak śpiewam koncerty, to czasami <laughs> ludzie płaczą. Na przykład taki pan ostatnio, jak śpiewałam Pucciniego we Włoszech, no podszedł taki starszy pan i zaczął płakać. On mówi, dzisiaj jestem wzruszony, tak mnie przytulił. No co cudowne wrażenia. Więc uważam, że te emocje sprawiły, znaczy sprawiło to, że poczułam, że ta muzyka wywołuje emocje i zdecydowałam się na edukację.
Czyli to jest troszeczkę tak, że ta energia, którą oddaje się, ona przechodzi na widownię, widownia znowu przekazuje jakby swoje emocje i to jest
Tak, dokładnie. Tak, tak, tak.
taka tutaj współpraca niemalże artysty z widzem.
Tak, tak. Dokładnie, to jest taka wymiana energetyczna między nami, bo publiczność bardzo dużo daje. Jak się wchodzi na scenę, to się już wyczuwa tą publiczność, prawda? Czasami są super wibracje takie naprawdę, że aż się chce śpiewać.
Czasami jest taka bardziej zamknięta publiczność, która się nie otwiera emocjonalnie, to się wyczuwa. Ale jest taka niesamowita wymiana energetyczna zawsze. Raz mniejsza, raz większa, ale zawsze jest. I to jest piękne w sztuce.
Edukacja w Polsce, ale później Włochy stały się jakby takim naturalnym kierunkiem, tak?
Tak, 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 oczywiście. Ta pierwsza edukacja w Polsce, szkoły muzyczne, właśnie fortepian, śpiew operowy. No i potem dostałam przed magisterką właśnie to stypendium do Włoch i to była taka też kolejna edukacja. Bardzo dużo się nauczyłam od mistrzów włoskiego belkanta, ludzie, którzy we mnie uwierzyli. No i tam się wszystko zaczęło. Od tej pory mieszkam we Włoszech i koncertuję na całym świecie.
Chciałbym zapytać o marzenia, ale może nie jest to akurat stosowne pytanie, bo marzenia czasem wydają się czymś, co może być niedoścignione, co może być odległe. Więc może zapytam o to, gdzie pragnie Pani wystąpić i chce to zrealizować, co jest akurat być może na wyciągnięcie ręki.
Tak, no właśnie, ja uważam, że warto jednak marzyć, warto mieć te marzenia, pragnienia wewnętrzne i realizować je naprawdę i wierzyć, silnie wierzyć w to wszystko i to wszystko przychodzi.
Czyli nie bać się słowa marzenia.
Nie bać się, nie, uwielbiam słowo marzenie. Marzenie, ja zawsze mam taką swoją fajną receptę, znaczy taką tradycję. W dniu Wigilii, zawsze 24, spisuję sobie 10 takich planów, marzeń na przyszły rok. Na przykład w zeszłym roku sobie napisałam Carnegie Hall, <laughs> pragnę zaśpiewać i inne rzeczy, na przykład, nie wiem, też Kanadę wpisałam różne rzeczy, <laughs> koncerty na całym świecie. I naprawdę, tak widzę, że z 10 takich marzeń jestem w stanie co najmniej połowę zrealizować. Warto też napisać na kartce, bo to wtedy, nie wiem, wizualizuje się wtedy jakoś to. No i to takie marzenie zaczyna krążyć na kanwie rzeczywistości. Więc no, takim kolejnym marzeniem, znaczy wcześniej było Carnegie Hall i w tym roku zrealizowałam. No, chciałabym zaśpiewać w Metropolitan Opera, jest to moje ogromne marzenie. I wierzę, że się uda. Trzeba marzyć, no i oczywiście bardzo dużo pracować.
W takim razie tego życzę i życzę także tego, aby to publiczność dawała satysfakcję i oddawała te emocje, ale także u artysty wywoływała emocje, bo wtedy widać, że to, co się robi, ma sens.
Dziękuję. Dziękuję. Tak, to jest piękne. Dziękuję z całego serca, naprawdę. Oczywiście, że tak.
Dominika Zamara, a ja serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.